Moi kochani, bardzo mi miło powitać Was na naszym ostatnim dzisiaj spotkaniu magicznym. Ten temat nasunął mi się już po zrobieniu poprzednich filmików, e, gdy wyłączyłam już tutaj tą całą kamerkę e, i przeszłam do Waszych kolejnych listów. I tam pojawił się bardzo ciekawy temat, e, który pojawił się już w mojej praktyce kilka razy wcześniej, ale nigdy na ten temat nie wspominałam publicznie. Moi kochani, czy należy mówić do Waszych znajomych, do Waszych przyjaciół, czy do obcych osób, że interesuje Was magia, czy na przykład um, korzystacie z pomocy wróżek, czy sami wróżycie? Czy należy mówić o tym, że jesteście osobą e, uduchowioną, że interesuje Was ezoteryka, koniec świata, U F O i tym podobne zjawiska? Czy należy o tym mówić? Może opowiem tutaj coś um, z mojego doświadczenia. Na samym początku mojej drogi um, spotkałam się z bardzo dużym takim niezrozumieniem ze strony um, moich przyjaciół i znajomych. Um, gdy obrałam tak intensywną drogę, to wiele osób odsunęło się um, ze strachu. Um, na zasadzie o, co ta Maria w tej chwili opowiada i pewnie ją opętały jakieś moce szatańskie. Co ona tutaj opowiada, może ona zwariowała, a <laughs> może no, lepiej urwiemy kontakt, bo właściwie nie ma już o czym rozmawiać z nią. Na samym początku waszej drogi to się pojawi wiele osób z waszego aktualnego środowiska, które znają was w, um, że tak powiem, z tego normalnego punktu widzenia. Jeżeli zaczniecie nagle mówić o tym, że zaczęliście interesować się magią, zaczęliście interesować się ezoteryką, to wiele osób się od Was odsunie. Wygląda to w ten sposób, że ludzie nie akceptują tego, na co nie są gotowi. Czyli akceptujemy zawsze to, mniej więcej, co, z, co współgra jak gdyby z naszym obrazem świata. Czyli jeżeli jesteś w środowisku, w którym uważa się, za, uważa się wróżki lub czarownice za coś złego, na przykład ze względu na wychowanie w tej czy w innej religii, i ty nagle mówisz, że ty zajmujesz się wróżeniem, to wiele osób które nie są gotowe na pewne tematy, przestraszy się i zerwie z Tobą kontakt. Ale nie należy się tym martwić, bo to jest na takiej zasadzie jak cudowna nasza karta trzynastka śmierć. Czyli każdy koniec jest jednocześnie nowym początkiem. Jeżeli Ty utracisz jedną osobę, to na jej miejsce pojawi się nowa, jedna nowa lub dwie lub trzy. Czyli kochani, proszę się nie przejmować tym, że ktoś Was odrzuca, bo jeżeli Wy się zmieniacie, to należy iść swoją własną drogą i nie patrzeć na to, co mówią na ten temat e, Wasi przyjaciele czy przyjaciółki. Niestety czasami drogi się rozchodzą, w moim przypadku też było w ten sposób i uważam, że to jest konieczne. Czyli każdy z nas podąża swoją własną drogą, nie należy się dopasowywać, nie należy rezygnować z pewnych rzeczy, e, aby na siłę utrzymać jakieś przyjaźnie, e, bo jeżeli naprawdę łączy Was przyjaźń, to ta przyjaźń przetrwa. Niezależnie od tego, czy Ty będziesz nagle mm, zajmować się wróżeniem, magią i czarami, czy też nie. Prawdziwa przyjaźń przetrwa wszystko. Prawdziwa miłość przetrwa wszystko. Wszystkie sztuczne przyjaźnie, sztuczne znajomości, e, związki nie oparte na miłości, ale na jakimś em, sztucznym związaniu się z partnerem, e, takie rzeczy em, rozpadają się prędzej czy później i to nie ma znaczenia, czy Wy się nagle zajmujecie magią, czy też nie. W mojej praktyce w ten sposób wyglądało to w ten sposób, że po tych pierwszych doświadczeniach przeraziłam się i przestałam mówić, czym się zajmuję. I to był błąd, moim zdaniem, ale to była moja droga i potrzebowałam pewnego czasu, pewnego okresu czasu, żeby do pewnych rzeczy dorosnąć i dojrzeć. Dlatego wycofałam się i jeżeli ktoś mnie pytał, czym ja się zajmuję, to mówiłam częściową prawdę, czyli mówiłam na przykład, że zajmuję się czymś na pograniczu psychologii. Natomiast po pewnym czasie nastąpił taki okres czasu, w którym zdecydowałam, dlaczego ja mam ukrywać, dlaczego ja mam ukrywać, czym ja się zajmuję, prawda? To było wiele lat temu i um, zaczęłam w tym momencie stosować um, moją praktykę, um, która trwa do dzisiaj. Czyli jeżeli osoby, przyjaciele już znają moje zajęcie, znajomi także znają moje zajęcie e, od wielu lat, natomiast e, osoby obce, e, często w trakcie moich podróży e, spotykam się z całkiem obcymi osobami, które zawsze są bardzo ciekawe, czym zajmuje się taka osoba, która tak wygląda jak ja, czy, <laughs> Um, I wtedy odpowiadam, na przykład takie pytanie, um, kim Pani jest z zawodu, czym się Pani zajmuje? Odpowiadam, jestem magiem, czarownicą. I w tym momencie pojawia się, <laughs> a co to jest? A co to jest? Um, I w tym momencie należy poruszyć um, pewien bardzo fajny przykład, moim zdaniem, który przedstawił e, pan profesor. Um, teraz nie pamiętam nazwiska, ale to Wam napiszę na dole w opisie. Um, przedstawił on przykład, jak to jest. Są takie muszki, które żyją e, tylko jeden dzień, tylko przez ileś tam godzin. E, I są muchy, które żyją na przykład przez e, dłuższy okres czasu. I teraz proszę sobie wyobrazić, że e, taka mucha e, spotyka się z taką muszką, która żyje tylko przez kilka godzin. I zaczyna opowiadać tej muszce, wiesz co, to jest niesamowite, ale wiesz, po dniu następuje noc i potem jest znowu dzień e, i wiesz, są cztery pory roku, a ta mała muszka mówi, jak to, to jest niemożliwe, coś ty, co ty mi tutaj za rzeczy opowiadasz, coś takiego nie istnieje. I to jest na takiej zasadzie, że jest wiele osób, które jeszcze nie miały styczności z magią, z czarami, z tym wszystkim, co jest dookoła nas. To są osoby, które jeszcze są w pewien sposób zamknięte. Nie należy tego nigdy krytykować, bo każdy z nas kiedyś, nasza dusza kiedyś tam wcześniej była również w takiej sytuacji, dlatego nie należy tego krytykować, należy to zrozumieć, że taka muszka jednodniowa, ona nie ma możliwości znać czegoś więcej. Ona zna tylko te kilka godzin i dla niej to, że istnieje dzień i noc i że istnieją pory roku, to jest coś e, po prostu e, nienamacalnego. Na takiej samej zasadzie jak taki zwykły, normalny człowiek, który wie, że um, istnieje to czy tamto i nagle wy mówicie, że istnieje coś całkiem innego, że istnieje jeszcze coś więcej, bo wy jesteście dalej w waszym rozwoju. I co się wtedy dzieje? Jeżeli e, ktoś pyta was o wasze zajęcie i wy na przykład odpowiadacie w ten sposób, w który ja odpowiadam, że jestem magiem i czarownicą, to wtedy ta osoba zaczyna pytać, a co to jest? I wtedy zaczynacie opowiadać, no to jest to i to i to. I ta osoba na zasadzie, na takiej samej zasadzie jak ta muszka jednodniowa, ona sobie nie jest w stanie pewnych rzeczy wyobrazić, bo jeszcze nie jest na to gotowa i wtedy pojawi się mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo pytań.
Pytań, na które należy być przygotowanym i warto by dać pewne odpowiedzi, które nie, może nie od razu przekonają tą osobę do waszej drogi, bo nie należy nikogo na siłę do czegoś przekonywać, ale w pewien sposób przedstawią wasz sposób widzenia, wasz sposób patrzenia na świat. Dlatego moja zasada jest taka, czy mówić, czy nie mówić waszym znajomym o tym, że interesujecie się magią i e, związanymi z tym tematami. Moja odpowiedź jest taka, jeżeli jesteś już dosyć długo na tej drodze i masz, że tak powiem, odpowiedzi na wiele pytań, e, masz je wszystkie w głowie i wiesz mniej więcej, co komu odpowiedzieć, by e, w pewien sposób otworzyć jego horyzont, to wtedy należy mówić. Jeżeli natomiast jesteś na początku, jesteś osobą, która dopiero zaczyna, to lepiej pewne rzeczy przemilczeć, gdyż musisz zdać sobie sprawę z tego, że jeżeli powiesz, to od razu otrzymasz tysiąc pytań do. I jeżeli nie dasz odpowiedzi, właściwej odpowiedzi na kilka tych pytań, to ta osoba od razu zacznie cię krytykować. O, to, a to wcale tak nie jest i tak dalej. To jest dokładnie tak samo jak z jedzeniem wegańskim, że na przykład, to są moje zwierzątka, znowu je słychać, <laughs> to jest tak samo jak z jedzeniem wegańskim. Zawsze pojawi się na początku, to jest niemożliwe, tak nie można żyć, to jest niezdrowe, ty umrzesz na takim jedzeniu i tak dalej. I na takiej samej zasadzie jest to w magii, czyli pojawi się tysiąc pytań do i tysiąc e, opinii krytycznych, czyli jejku, ciebie na pewno coś opętało, ty wiesz co, idź do spowiedzi lepiej, albo e, e, wiesz co, ale to, to, e, to są takie różne, e, lepiej nie, lepiej się w ogóle w to nie angażuj. I nagle ta osoba zaczyna opowiadać ci swoje mądrości, mądrości tej muszki jednodniowej, czyli ta muszka jednodniowa próbuje przekonać tą muchę, która już wie troszkę więcej, że to jest niemożliwe, dzień i noc nie istnieje, pory roku, co ty tu w ogóle opowiadasz. Czyli podstawowa zasada, jeżeli czujesz się na siłach, że żeby odpowiedzieć na wiele, wiele pytań i czujesz się na siłach, jesteś przekonany lub przekonana, że jesteś na właściwej drodze i nic się z tej drogi nie odwiedzie, to należy wtedy mówić o tym, czym się zajmujesz. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która jeszcze nie ma odpowiedzi na, wszystkich, na wszystkie pytania, jeszcze jest może troszkę taka niepewna tej swojej nowej drogi, to lepiej wtedy przemilczeć takie sprawy.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie magiczne. Bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze i za wszystkie subskrypcje mojego kanału, bo to dzięki Wam, dzięki tym subskrypcjom i dzięki komentarzom mój czas antenowy został przedłużony i mam nadzieję, że wkrótce będę mogła wstawiać jeszcze lepszą jakość filmików, gdzie mnie lepiej widać e, i może troszkę w bardziej ciekawszej scenerii, bo w tej chwili ze względów technicznych sceneria jest taka, jaka jest, gdyż po prostu um, lepsza sceneria na zewnątrz i tak dalej, nie będzie tego aż tak dobrze widać w tej jakości. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wasza Maria Bucardi.